No dobrze, w poprzednim odcinku rozmawialiśmy o tym, jak taki kurs nagrać. Wrócę z tym pytaniem, ponieważ to jest dla mnie istota całego tego kursu.
Dokładnie, bardzo dobre pytanie. No i teraz jeżeli chodzi o nagrywanie kursów, musimy tak naprawdę na początku ocenić, jak chcemy go nagrać. Czy to ma być tylko sam ekran i będziemy coś mówić w tle, czy to będzie jakaś prezentacja i będzie tylko głowa występować, czy to będzie tak jak tutaj, gdzie jesteś ty i tak naprawdę żadnej prezentacji nie ma. No to są jakby różne formaty. Ja przygotowałem sobie taką listę to do do odznaczenia, o czym trzeba pamiętać, żeby nagrać swój kurs. To pozwól, że to przeczytam. I teraz mamy tak, pierwsze, kamerka internetowa. Mówię o tym takim dokładnie.
Nagrywanie w domu.
To potrzebujemy kamerkę internetową, potrzebujemy prezentację, jeżeli chcemy, żeby ona wystąpiła. Możemy ją zrobić w Canvie, możemy ją zrobić w PowerPoincie. Następny to mikrofon. I tu oczywiście bardzo ważne, żeby to był mikrofon jednak już lepszej jakości, no żeby to nie szumiało, bo mówi się nawet, że osoba może wybaczyć Tobie to, jak wyglądasz, ale nie to, jak Cię słychać.
Okej, ciekawe.
I tu też bardzo ważna rzecz, sztuczna inteligencja dała nam też już takie nowe oprogramowania, które mogą też ten dźwięk, jakość dźwięku poprawiać, więc jeżeli masz złą jakość dźwięku, to pamiętaj, żeby ją też wykorzystać. Jak już mamy to nagrane, to właśnie potrzebujemy jeszcze ten program do nagrania. Ja na przykład używam najczęściej programu ScreenPal, kiedyś nazywał się Screencast-O-Matic i on mi pozwala tak te moje rzeczy, do moich rzeczy wystarcza. Później musimy to zmontować. Możemy też bezpośrednio w tym programie, ale na przykład jak Twój kurs, który będzie tutaj jednak nagrywany przy jakichś pewnie kamerach, a nie przy kamerce internetowej, to tu potrzebujemy już lepszego oprogramowania. Z bezpłatnym można na przykład użyć DaVinci Resolve. I teraz trzy ostatnie takie rzeczy, na które ja zwłaszcza zwracam uwagę, jak nagrywam sobie w domu, to jest to światło. Światło, żebym ja jednak był doświetlony. Nawet czasem sprawdzam, czy lepiej...
Widziałem, że dzisiaj się pudrowałeś w ogóle przed nagrywkami.
A to miało być za chwilę. <laughs> Dobrze, dobrze widziałeś. Puder? Tak, ja wiem, że dla mężczyzny może być, że puder, a co tam puder, ale tego pudru dużo nie trzeba. Chodzi, żeby przetrzeć, żeby tutaj na przykład, ja zauważyłem, że tu się czasem świecę. No to po co mam się tu świecić, jak wrzucę tu trochę tego pudru i aż tak się nie będę świecił. To też daje taką większą pewność siebie.
Biała cera też kiedyś była przypisana dla arystokracji, także tutaj podnosisz sobie, wiesz, status społeczny.
To bym musiał cały na biało. <laughs> Wchodzę cały na biało.
Okej.
<laughs> I teraz tak, światło, ja czasem nawet sprawdzam, czy nie lepiej wyglądam w kamerze, w tej kamerce internetowej, jak sobie zasłonię na przykład rolety, żaluzje, firanki czy coś.
Okej.
Czasem jest
Czyli trzeba robić metodą prób i błędów.
testować. Dokładnie.
Spoczko.
No i ubiór. Jednak jeżeli chodzi o ubiór, ty tutaj jak najbardziej pasujesz ubiorem do kursów z gotowania. Gdybyś tu miał garnitur i koszulę, raczej byś nie pasował do tej grupy docelowej, bo powiedzieli, co ja mam, żeby gotować, mam występować. Ja dziś do gotowania się nie ubrałem, dlatego przysiadłem do komputera.
Jesteś moim asystentem.
Dokładnie. I teraz jest jeszcze jedna ważna rzecz. Ja opowiadam bardziej o tych rzeczach takich dla osób, które zaczynają, nagrywają przed komputerem. Jednak jeżeli chcielibyśmy porozmawiać o takich profesjonalnych nagraniach, które tutaj na przykład będą w kuchni, to myślę, że musimy poprosić naszego specjalistę, operatora, który stoi po drugiej stronie tych kamerek.
Naszego specjalisty.
Zapraszamy Cię, operatorze. Witam Ciebie, Michale.
Cześć, siema.
Siemanko.
Cześć, siema.
Cześć, cześć.
Michał, na co mamy zwrócić uwagę, jeżeli chcemy to nagrać tak ładnie, nie tak jak ja, kamerka internetowa i to wszystko wystarczy, tylko tak jakbyśmy chcieli nagrać to profesjonalnie. Na co mamy zwrócić uwagę?
No ja bym zaczął od tego, że najważniejsze w tym wszystkim i tak jest najważniejsza wartość merytoryczna, prawda?
A jednak.
To jest raczej taki pierwszy punkt, bo w końcu do czego służy film z kursów?
<laughs>
Po to, żeby ten dany ktoś się tego czegoś nauczył, prawda?
Czyli najważniejsze jest mieć konkretną wiedzę przygotowaną, którą będziemy mówić.
Dalej, na drugim miejscu stawiałbym światło. Dlatego, że filmy w ogóle
Czyli temat, który już poruszyliśmy też faktycznie.
słowo fotografia wywodzi się z łacińskich dwóch słów, malowanie światłem w dosłownym tłumaczeniu. Dlatego no, fotografia, filmy, w zasadzie bardzo dużo rzeczy zależy od światła. Światłem tak naprawdę budujemy klimat. Budujemy klimat zaufania, możemy zbudować klimat niepewności, możemy zbudować jakiś klimat radosny, ciekawy, smutny.
Horroru.
A w przypadku kursu ważne jest, żeby ten klimat był taki czysty, taki prawdziwy, bardzo mocno neutralny.
To ja myślę, że tu zrobiłem właśnie ostatnio błąd. Rzuciliśmy sobie tak na mnie światło, ja się tak świeciłem, a cała reszta się nie świeciła. I wyglądam trochę jak ten awatar przez sztuczną inteligencję i teraz nie wiadomo, czy to prawdziwy ja, czy nieprawdziwy.
Czyli w szkoleniu musimy zwrócić uwagę na to, żeby to światło było jednak doświetlało nas, ale było naturalne, żeby nie odwracało uwagi osoby, która będzie z tego kursu korzystała, a skupiła się na tym, co jest w tym faktycznym kontentem, tak?
No tak, wbrew pozorom naturalne światło tak najbardziej ciężko zbudować, natomiast no, jest to możliwe jak najbardziej.
Mamy content, mamy światło. Coś jeszcze?
Dźwięk jest ważny, mocno dynamiczny, musi być słyszalny, musi być wyraźny, pozbawionych jakichś tam innych rzeczy, które gdzieś tam odciągają uwagę. Myślę, że on ma być na tyle dobry, żeby po pierwsze nie tylko na profesjonalnych sprzętach do odtwarzania był dobry do odsłuchu, ale żeby on działał dobrze na tabletach, na telewizorach, na telefonach, żeby był takim uniwersalnym, dobrym dźwiękiem, możliwym do odtworzenia wszędzie.
Czy to się porównuje? Porównujesz to czasami na różnego rodzaju sprzętach, jak montujesz gdzieś tam filmy, masz podłożony dźwięk i robisz tak, że sprawdzasz, jak ci to działa. Ja kiedyś byłem w studiu nagraniowym takim profesjonalnym i zawsze się zastanawiałem, bo oni mieli trzy rodzaje głośników. Były jedne takie mega luksusowe, wyglądały na jakieś Bardzo, bardzo drogie i były takie małe kolumny. I też się zastanawiałem właśnie, po co to jest. Czyli to mogło służyć do odsłuchiwania na różnych sprzętach.
No tak, są monitory studyjne, które pokazują ten prawdziwy dźwięk i są high-endowe, które robią ten dźwięk taki bardziej miły dla ucha.
Okej.
Dlatego, żeby mieć ten dźwięk taki w miarę dobry, on musi być takim czymś pomiędzy tymi dwoma rodzajami, żeby był w miarę uniwersalny na tych wszystkich różnych urządzeniach.
Okej.
Czyli mamy trzy najważniejsze rzeczy. Content, wideo i audio.
Tak jest.
Kurczę, masz strasznie, strasznie dużą wiedzę. Muszę się podpytać z ciekawości, bo widzę też na sprzęty, które tutaj dzisiaj przywiozłeś, żeby nagrać z nami ten film i chciałem podpytać, kurczę, to nie wiem, jest jakaś zajawka, czy zajmujesz się tym długo i profesjonalnie, bo wygląda naprawdę to imponująco.
Znaczy, co ci mogę powiedzieć, pierwszą kamerę miałem w wieku 8 lat. <laughs> Taką jeszcze czarno-białą na taśmę za 200 zł, pamiętam. Udało mi się uzbierać z kilku urodzin pod rząd. To była jakaś tam pasja. No co, no jeździłem do lasu, filmowałem roślinki i ptaszki. <laughs> Tak naprawdę, taka jest prawda. Potem to się przerodziło tak naprawdę w jakąś tam pracę, gdzie na początku byłem zatrudniony jako pracownik, potem kilkanaście lat pracy w telewizji, gdzieś tam w międzyczasie otworzyłem swoją firmę.
Super.
I na dzień dzisiejszy mamy taki efekt, że od 16 lat zajmuję się tą jedną rzeczą, jedyną, z której żyję i absolutnie tylko i wyłącznie robię filmy. No i chcę, żeby tak dalej pozostało.
Patrząc na sprzęty idzie ci całkiem dobrze.
To dobrze to robisz.
Dobrze to robisz, skoro tutaj obłożenie maszyn jest tak obfite.
<laughs> Czyli Michał, ty robisz to z pasji, Krzysztof, ty robisz to z pasji i robię to z pasji.
I ty też robisz to z pasji.
<laughs> Ja już się nie mogę doczekać, aż ta focaccia wejdzie gotowa.
No, za chwilę będziemy na pewno już kombinowali z wrzuceniem jej do pieca.
<laughs>
No dobra, Michał, tak naprawdę wiemy już, jak zrobić kurs, ale jak podejść do tematu grafik? Jak się za to zabrać?
A o tym pogadajmy w następnej części, a ty nam powiedz, co z naszą focaccią.
Pomalutku podnosi się. Ty nie wiem, czy z daleka widziałeś, ale już teraz masz przyjemność popatrzeć.
No dobrze wygląda. Ja biorę połowę, wy się drugą połową dzielicie.
Masz przyjemność popatrzeć, jak to wygląda.
<laughs>
My teraz nałożymy jeszcze, słuchajcie, nasze ciasto wyrasta. Ja posypię już delikatnie solą. I jeszcze dodatków żadnych nie będziemy kładli. Przewciskam tutaj, poprzyciskam znowu parę razy i odkładam jeszcze na chwilę. W następnym odcinku będziemy już kładli dodatki i zaczynali bawić się w pieczenie.
To weźmy się za grafiki.